Facet przychodzi na rozmowę kwalifikacyjną. Rekruter pyta, gdzie widzi się pan za 5 lat? Facet, w domku w lesie, bez zasięgu, z psem i kawą. A zawodowo? Właśnie to powiedziałem. Psychoterapeuta pyta pacjenta, co sprawia, że czuje pan niepokój? Życie. Można konkretniej? Rachunki, praca, ludzie, sen, brak snu, przeszłość, przyszłość i czasami dźwięk lodówki, który przypomina mi, że jestem dorosły i nikt za mnie nie kupi mleka. Kobieta stoi w kolejce i widzi, jak mężczyzna przed nią kupuje tylko jedną bułkę, jedno jajko i jeden plaster sera. Patrzy na niego, uśmiecha się i mówi, pan to chyba kawaler, co? Facet, tak. A jak pani zgadła? Bo nikt żonaty nie przetrwałby w domu z takim zamówieniem. Psycholog mówi do pacjenta, a teraz proszę się wczuć w rybę. Pacjent zamyka oczy i mówi, glup. Głup. Dobrze. A co czuje ta ryba? Lęk. Bo mnie pan obserwuje i udaje rybę. Facet przychodzi do lekarza i mówi, panie doktorze, mam problem. Każdej nocy śni mi się ta sama rzecz, że jestem ciężarówką. Budzę się spocony, bo śnię, że wożę węgiel, stal, kontenery. Lekarz zamyślił się i mówi, a rano jak się pan czuje? Zajeżdżony. Pani w szkole pyta dzieci po wakacjach, kto chce opowiedzieć, jak spędził wakacje? Jasiu zgłasza się pierwszy, byłem z tatą nad morzem. I co robiliście? Tata pił piwo, a ja zbierałem kapsle. Może coś bardziej edukacyjnego? Uczyłem się, ile butelek to sześciopak. Do gabinetu psychologa przychodzi mężczyzna i mówi, panie doktorze, mam poważny problem. Wydaje mi się, że jestem psem. Psycholog unosi brwi, zapisuje coś w notesie i pyta, jak długo ma pan takie objawy? Mężczyzna wzdycha i mówi, od szczeniaka. Mama mówi do syna, Jasiu. Sąsiadka mi mówiła, że wczoraj byłeś nad rzeką i jeździłeś na łyżwach po cienkim lodzie. Lód pękł i wpadłeś do wody w nowych spodniach. Czy to prawda? Mamo, przepraszam. To się stało tak szybko, że nawet nie zdążyłem się rozebrać. Mąż z żoną są na zakupach. Żona, kochanie, patrz, jakie fajne buty znalazłam. Tylko zapomniałam portfela. Mąż sięga po swój, żonka już się cieszy. Ile te buty? Pyta. 700 złotych. Mąż daje jej 50 złotych i mówi, to weź taksówkę i leć po portfel.
Blondynka kupuje walizkę na lotnisku. Czy ta walizka jest dobra na podróż do Hiszpanii? Tak, bardzo solidna. A czy zmieszczą się do niej wszystkie moje buty? Ile ich pani zabiera? No. 27 par. Na tydzień? Przecież nie wiem jeszcze, jakiego koloru będzie piasek. Nowoczesne randki. Na randce, czym się interesujesz? Astrologią, tarotem, energią wszechświata. Okej, a pracujesz gdzieś? Wszechświat zaba. Jasne. A masz jakieś hobby? Tak, manifestuję bogatego chłopa. To chyba pójdę. Nie możesz. Już cię przyciągnęłam. Facet wymyślił, w tym roku aktywnie wakacje na rowerze. Plan, 80 km dziennie, przez malownicze wsie. Rzeczywistość, po 10 kilometrach zadyszka, po 20 ból nóg, po 30 kontuzja szlaku rowerowego. Wjechał w pokrzywy, wpadł do rowu, zjadły go komary. Zadzwonił po taksówkę. Kierowca pyta, a rower? Proszę go zostawić. To już nie mój problem. On poznał ją na plaży. Piękna, uśmiechnięta, pachnąca kokosem. Zaczęli rozmawiać. Spacery, zachody słońca, drinki z palemką. Po tygodniu, a może się jeszcze spotkamy? Oczywiście. Podaj mi Facebooka. Nie mam. Instę? Nie mam. Numer telefonu? Też nie dam. To jak się skontaktujemy? Nie kontaktujemy się. To była wakacyjna magia. Zniknęła w morzu. Do dziś nie wie, czy miała na imię Ania czy halucynacja. Typowy Janusz rozkłada swój koc 10 centymetrów od innych ludzi. Rozstawia perełan. Potem wyciąga radio, włącza disco polo, otwiera konserwę i mówi, no. Teraz to są wakacje. Sąsiedzi milczą. Po 15 minutach, panie, może pan to ściszy? Co? Przecież wszyscy lubią klasykę. Ale my tu próbujemy się zrelaksować. No to relaksujcie się przy zenku. Po godzinie wszyscy wokół uciekają. Janusz do żony, widzisz? Cała plaża dla nas. Ludzie to jednak nie wiedzą, co dobre. Facet wraca zmęczony z pracy, siada na kanapie, zdejmuje buty, patrzy przed siebie i mówi do żony, wiesz co? Miałem dziś bardzo produktywny dzień. O! To super! Co zrobiłeś? Wysłałem jeden mail. Tylko jeden? Ale za to przez 3 godziny się do niego przygotowywałem, a przez kolejne 2 odpoczywałem po tym stresie. Aha. A potem zjadłem kanapkę. I to wszystko? Kochanie, to był dzień pełen wyzwań. Musiałem jeszcze nie załamać się psychicznie. To się liczy.
Facet jedzie z żoną i teściową nad morze. Już w aucie zaczyna się klimat, ja bym tamtędy nie jechała. Znowu się spóźnimy przez wasze pakowanie. A ta twoja klimatyzacja to szkodzi na zatoki. Po przyjeździe, pokój z widokiem na śmietnik. Przecież miało być 20 stopni, a tu upał jak w Afryce. I jeszcze nie ma telewizji Trwam. Trzeciego dnia facet idzie do recepcji, czy mają państwo wolny pokój? Ale przecież ma pan rezerwację. Tak, ale szukam azylu. Samotnego. Cichego. I z sejfem, żebym się tam mógł zamknąć. Kobieta wchodzi do ekskluzywnej restauracji. Podchodzi kelner, dzień dobry, czy ma pani rezerwację? Nie, ale jestem głodna. W takim razie zapraszam do stolika. Kobieta siada, otwiera menu i mówi, poproszę coś lekkiego, zdrowego i bez glutenu. Kelner się uśmiecha i wraca po chwili z talerzem, na którym leży liść sałaty i kartka z motywacją, nie jesteś głodna, jesteś silna. Facet pierwszy raz leci samolotem. Siedzi przy oknie i widać, że jest spięty. W pewnym momencie słychać głos z głośników, proszę państwa, straciliśmy jeden silnik, ale spokojnie, możemy lecieć na trzech. Facet się wierci. Chwilę później, drugi silnik przestał działać. Nadal jesteśmy bezpieczni. Facet poci się jak w saunie. Za moment, trzeci silnik nie działa. Ale lądowanie awaryjne za 10 minut. Facet wstaje, rozkłada ręce i krzyczy, jak ten ostatni silnik padnie, to zostaniemy tu na zawsze. Sędzia pyta świadka, proszę powiedzieć, co pan widział. Było ciemno. Wyszedłem z domu z psem. I co dalej? Pies coś powąchał, zaczął szczekać. Podeszliśmy i zobaczyłem człowieka z łopatą, który zakopywał coś w ogrodzie. I co pan zrobił? Zawołałem policję. Sędzia kiwa głową. Adwokat wstaje i pyta, skąd pan wie, że to był człowiek? Przecież było ciemno. Bo jak pies go ugryzł, to powiedział, ała, a nie hał. Trzech braci wyjechało do różnych miast i obiecało sobie, że jak się dorobią, to kupią swojej starej mamie najlepszy prezent na świecie. Pierwszy kupił wielki dom trzeciego piętra, winda, sauna. Drugi kupił super auto limuzyna z kierowcą. Trzeci mówi, mama lubiła Biblię, ale już nie widzi. Więc kupiłem jej papugę wytrenowaną przez mnichów, recytuje całą Biblię z pamięci. Po miesiącu mama pisze listy do synów, do pierwszego, dom za duży, gubię się. Dziękuję, ale nie. Do drugiego, limuzyna fajna, ale nie jeżdżę. Dziękuję, ale nie. Do trzeciego, synku, ten kurczak był pyszny. Dziękuję.
Facet rozbił się statkiem i trafił na wyspę. Po 10 latach samotności widzi, jak z wody wychodzi piękna kobieta w stroju nurka. Jak długo tu jesteś? Pyta ona. 10 lat. A papierosa chcesz? Wyciąga z kombinezonu. Rany. A piwko? Też ma. Nie wierzę. A może chcesz? Coś, czego nie miałeś przez 10 lat. Mówi i rozpina zamek przy piersi. A on na to, nie mów, że masz PlayStation. Facet przychodzi do urzędu, dzień dobry, chciałem złożyć wniosek. Trzeba mieć formularz. A gdzie go dostanę? W pokoju numer 12 idzie do pokoju numer 12 zamknięte. Wisi kartka, formularze w pokoju numer 8. Idzie do 8, tam mówią, to już nie tutaj. Trzeba było być wczoraj. Wraca do pokoju numer 1, to gdzie mam pójść? Urzędniczka wzdycha, proszę pana, tu nie chodzi o to, żeby załatwić. Tu chodzi, żeby chodzić. Młody konsultant biznesu przyjeżdża na Karaiby. Spotyka wędkarza, który łowi ryby przez 2 godziny dziennie, potem gra na gitarze i odpoczywa z rodziną. Konsultant mówi, powinieneś łowić więcej. Po co? Sprzedawać ryby, kupić większą łódź, potem kuter, zatrudnić ludzi, otworzyć przetwórnię. I co potem? Potem wejdziesz na giełdę. A potem? Potem zarobisz miliony. I co wtedy? Będziesz mógł siedzieć spokojnie na plaży i łowić ryby przez 2 godziny dziennie. Żona mówi do męża, kochanie, czy pamiętasz, jaki dziś dzień? Mąż się stresuje, nie ma pojęcia, co dzisiaj. Rocznica? Urodziny? Pierwsza randka? Nic mu nie świta, ale wie, że jeśli zapomni, będzie katastrofa. Więc dzwoni do kwiaciarni, zamawia najdroższy bukiet. Kupuje kolację z dostawą. Nawet pierścionek. Wraca do domu, żona patrzy i mówi, o, czyli jednak pamiętałeś, że dziś dokładnie 10 lat temu mój kot się zgubił. Szef mówi do pracownika, musimy się rozwijać. Więcej celów. Więcej efektywności. Pracownik, a co z wypoczynkiem? Będzie pan odpoczywał po emeryturze. Czyli wtedy, gdy już nie będę miał siły? Proszę nie narzekać, wielu marzy, by być tak produktywnym jak pan. Tylko że ja marzę, żeby być szczęśliwy. Starszy pan wygrywa na loterii ogromną sumę pieniędzy. Media pytają go, co pan teraz zrobi? Jakie ma pan marzenia? A on, o, ja mam tylko jedno marzenie, spokój. Dziennikarz, ale przecież ma pan teraz pieniądze na wszystko.
No właśnie, i dlatego kupię sobie domek w lesie, bez internetu, bez telewizji, bez sąsiadów. Będę siedział, pił herbatę i patrzył na drzewa. I to wszystko? Tak. Przez 40 lat miałem szefa, kredyt, dzieci w liceum i teściową. Teraz czas na drzewo.
Subskrybuj po więcej.